Polacy mówią głośne nie centralnej przepompowni kasy. Polacy za to chcą latać z portu w Polsce, który umożliwi im dalekosiężne loty. Tak, żeby nie trzeba było jechać do Berlina, latać jakiś Kopenhagi czy jakiś innych głupot. Albo latać z Warszawy do Dubaju czy do Kataru, by dalej latać. Polacy chcą mieć duży port lotniczy, z którego będą mogli sobie po całym świecie latać. Ale nie chcą mieć centralnej przepompowni kasy, która na początku miała kosztować 20 miliardów, później 40, a teraz 150 miliardów. Zero kasy poszło na lotnisko. Tysiące ludzi straciło domy, działki było wywłaszczonych, a po prostu krwawica, wiele osób się zabiło przez ich idiotów, a oni tylko po prostu rozkradli 3 miliardy złotych, bo jak to PiS, chodzi tylko, żeby ukraść pieniądze. Sobie wyobrażacie, 3 miliardy ukradli, a łąka dalej tak jak stoi, tak stała. Dramat. Radom, przykład pisowskiej właśnie, pisowskiego lotniska, które miało być na 10 milionów 300 tysięcy lata. <laughs> Więc wszystkie ich kalkulacje są do dupy jak zawsze. Chodzi tylko jak zwykle, żeby nakraść. A Polacy biedni mają problem. Co więcej, jakiekolwiek lotnisko w dobie wojny przy Warszawie jest po prostu tragedią, no bo leci rakieta, nie ma lotniska, do widzenia. No. Po trzecie, okazało się, że oni wszystkie fundusze pozabierali pisowcy z regionalnego rozwoju kolei i z regionalnego rozwoju lotnictwa i biedni ludzie na wsiach nie mają jak do dużych miast podojeżdżać, bo wszystkie te inwestycje stanęły, ma być jedna wielka przepompownia kasy. Na szczęście Tusk, rząd Platformy wspaniale zrobił, rozbudowuje Okęcie i z Okęcia będzie można latać po całym świecie. Będzie potężne, piękne lotnisko. Brawo, naprawdę brawo. A ja teraz jak z Modlinem się rozbudują, to później kolejnym krokiem będzie właśnie budowa <clears throat> lotniska, które będzie już lotniskiem dopasowanym do polskich kolei, bo w Polsce brakuje kolei. My mamy tak zwane koleje jeszcze zaborowe, gdzie po prostu były połączenia Warszawa-Wilno, Warszawa-Lwów, a nie było połączeń na przykład Bydgoszcz-Warszawa <clears throat> czy Warszawa-Bydgoszcz-Szczecin. Wszystko przez Poznań jedzie. Chcesz jechać z Warszawy do Wrocławia czy do Szczecina, to musisz jechać przez Poznań. I to na szczęście się skończy, będą fajnie rozbudowane koleje, będą szybkie koleje, tak jak Platforma zbudowała szybkie koleje. A zapisy wszyscy pamiętacie, co się działo, pociągi nie jeździły, były rozkradane, niszczone, a bilety szły razy 10 w cenach. To się na szczęście kończy, Platforma zrobi z tym porządek. Pisowska oczywiście propaganda cały czas krzyczy CPK.
A po prostu, bo wiedzą, że ludzie chcą portu, ale biedni ludzie <laughs> nie wiedzą, że ten port miałby powstać krwawicą milionów ludzi, pieniędzmi, które oczywiście nikt nie ma, a przede wszystkim za jakieś dopiero 100 lat według <laughs> planów pisowskich. No a tak, co najlepiej pokazuje Radom, który dwa razy był burzony, dwa razy zbudowany, że im tylko chodzi o pieniądze. Na szczęście Okęcie będzie dużym lotniskiem, będzie można latać po całym świecie. Będzie blisko, wyliczono, że 2 miliardy złotych warszawiacy musieliby wydawać rocznie na dojazd do Baranowa. No. A tam chodziło tylko o to, żeby budować, a nie zbudować. No. Wszystko. A najgłupsze było to, że jakieś linie kolejowe się miały w jednym miejscu zjeżdżać. Według PiSu, czy wystarczyłaby znowu jedna bomba i wtedy cała komunikacja kolejowa w Polsce by stanęła. <laughs> Kurwa. No ktoś mi powie, czy to nie jest realizacja putinowskich planów. Dlatego prawie 70 Polaków mówi tak, przepraszam, 52% Polaków mówi dla portu, żeby latać za granicę, ale 75% Polaków mówi nie dla pisowskiego CPK.